Cześć, ale super, że jesteście. W dzisiejszym pierwszym czytaniu święty Piotr zostaje uwolniony przez anioła z więzienia. Wtem zjawił się anioł pański i światłość zajaśniała w celi. Trąciwszy Piotra w bok, obudził go i powiedział: wstań szybko. Maryjo, służebnico pańska, prosimy, pomóż nam być uważnym na trącenia naszych aniołów i pomóż nam wyzwalać się z więzienia grzechu i szybko wstawać dla Pana Boga. Święty Piotrze i Pawle, módlcie się za nami. Dzisiaj chcemy bardzo się pomodlić za solenizantów.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem.
I zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Cześć, przepraszamy, coś nie było nas słychać na zakończenie. To Monika, powtórz. Wielkie dzięki za wspólną modlitwę. Serdecznie zapraszamy też jutro. Mamy nadzieję, że dzisiaj uda nam się dobrze słuchać naszych aniołów stróżów. Dzięki wielkie, zachęcamy do subskrypcji i polubień. Przepraszamy za problemy techniczne, bo mi nam się tutaj mikrofon na ostatnim slajdzie wyłączył. Dzięki wielkie, cześć!